Kim jest nowy Axel Brace? Sakurazaki Jouji, czyli kapitan drużyny głównej, czyli drużyny, która będzie grać fabułę, to chłopak o wysokiej budowie ciała i ciemnej skórze. Ma potargane fioletowe włosy z wystającymi kosmykami włosów falowanymi i opadającymi do tyłu. Na przedzie ma trzy krótkie, falowane grzywki i zwykłe podcięcie. Ma grube brwi, jasnofioletowe tęczówki, a jego oczy mają grube, ciemne kontury z kolcami wystającymi z górnych kącików. Kiedy go widzimy po raz pierwszy, ma na sobie zmodyfikowany mundur swojej obecnej szkoły, czyli Nagumohary. Jego kurtka ma zamek błyskawiczny z kieszenią na suwak na lewej piersi, jak również na rękawach. Ma wystający kołnierz z łańcuchem przechodzącym w krzyż z emblematem w kształcie kwiatu wiśni. Nosi bufiaste spodnie i czarne buty. Co do jego osobowości, to chłop jest strasznie agresywny oraz jest uważany za szkolnego łobuza w swojej szkole. Na grafikach promocyjnych można zauważyć, że często jest zirytowany i agresywny. A to wszystko ze względu na jego historię, ponieważ można się z niej dowiedzieć, że Sakurazaki w szkole podstawowej grał w drużynie piłkarskiej, jednak jego ojciec zabronił mu grać, uznając piłkę nożną za barbarzyński sport. W gimnazjum stał się łobuzem, aby uwolnić się spod kontroli ojca i zostać wyrzuconym ze szkoły. Jednak dyrekcja przymykała oko na jego wybryki, ponieważ jego ojciec był jej głównym sponsorem. Szczerze, według mnie zapowiada się kolejna fajna postać z w końcu niedziecinną historią, dlatego naprawdę jestem zadowolony, w jaką stronę fabularnie idzie Victory Road, a wy napiszcie w komentarzu, co sami sądzicie o tej postaci.